Anna Sójka, czarodziej. Czasami mój tata przychodzi zmęczony z pracy i wtedy nie wolno mu przeszkadzać. Czasami na dodatek w telewizji jest mecz i nasi przegrywają. I wtedy już zupełnie nie wolno mu przeszkadzać. W środę do tego wszystkiego wirus w komputerze zjadł bardzo ważne coś, a ja zgubiłem nową łyżworolkę. Mama stukała w klawiaturę i nie miała czasu zrobić obiadu, a ja chciałem, żeby tata poszedł ze mną do parku poszukać tej łyżworolki, bo na pewno nie zginęła tak całkiem, ani nikt jej nie ukradł. Po co komu jedna? Ale tata wcale mnie nie słuchał. Powiedział, że chciałby mieć święty spokój, górę pieniędzy i normalną rodzinę. I że artykułu nie da się zjeść na obiad, a łyżworolkę mógł zgubić tylko taki roztrzepaniec jak ja. Tak powiedział. Wtedy do drzwi zapukał czarodziej. Ja do pana. Został pan wylosowany w konkursie na najszczęśliwszego człowieka. Mogę spełnić pana trzy życzenia. Weź dla mnie tą żółtą sukienkę, którą oglądaliśmy wczoraj. Wychyliła się ze swojego pokoju mama. A dla mnie koparkę i rower górski i proszę pana jeszcze perkusję i wakacje z wielbłądem. Zagalopowałem się. Sz. Czarodziej położył palec na ustach i natychmiast wszyscy zamilkliśmy. Ja do pana, tylko do pana powtórzył. Jakbym chciał, proszę pana, mieć spokój, górę pieniędzy i normalną, cichą rodzinę. Powiedział tata i wrócił na kanapę oglądać mecz. I wtedy my zniknęliśmy. Staliśmy się niewidzialni. Tata dostał nową rodzinę. Nowa mama wyglądała jak pani z reklamy proszku do prania i na pewno nie zapominała o obiedzie. Nowy ja byłem ślicznie uczesany. Na pewno odrabiałem lekcje. Może nic poza odrabianiem lekcji nie robiłem, bo w tej nowej taty rodzinie nie było nawet psa. Tata chyba niczego nie zauważył, bo cały czas gapił się w telewizor. I wtedy nasi strzelili gola. Jest! Krzyknął. Kochanie, wygrywamy! Kupię ci tę sukienkę. Co tam? Kupię ci trzy sukienki. Nowa mama stanęła w progu pokoju i powiedziała. Ależ dziękuję, kochanie. Wystarczą mi te, które mam. Tata zdębiał. Kuba! Krzyknął. Idziemy szukać łyżworolki! Jakie łyżworolki? Zapytałem nowy ja. Przecież nigdy niczego nie gubię. Czarodziej! Krzyknął tata strasznym głosem. Proszę się zabierać z tym wszystkim, powiedział tata. Rezygnuję z wygranej. No chyba, że tak, powiedział czarodziej i wszystko wróciło na swoje miejsce. My też.